Przedstawiamy Mercedes-Benz Sprinter Furgon, synonim niezawodności, wszechstronności w świecie samochodów dostawczych. Od trzech dekad kształtuje pracę wielu firm, zapewniając im mobilność i efektywność. Sprinter Furgon oferuje imponującą różnorodność konfiguracji, umożliwiając precyzyjne dopasowanie do indywidualnych potrzeb biznesowych. Dzięki temu sprawdza się w wielu branżach, takich jak transport i logistyka. Dzięki dużej pojemności ładunkowej i różnym opcjom długości nadwozia, Sprinter Furgon jest idealny do przewozu towarów na krótkich i długich dystansach. Usługi kurierskie i dostawcze. Dzięki zwrotności i możliwości łatwego poruszania się w miejskich warunkach, Sprinter Furgon jest niezastąpiony w dostawach na ostatnim kilometrze. Budownictwo. Wytrzymała konstrukcja i możliwość przewozu ciężkich materiałów sprawiają, że jest niezawodnym partnerem na placach budowy. Służby ratunkowe. Dzięki przestronności i możliwości adaptacji Sprinter Furgon jest często wykorzystywany jako ambulans czy pojazd straży pożarnej. Przewóz osób. W wersji Tourer Sprinter może komfortowo przewozić do ośmiu pasażerów, co czyni go idealnym dla branży turystycznej czy jako luksusowy bus dla V I P ów. Sprinter Furgon to także zaawansowane technologie, takie jak system multimedialny M B U X, który zapewnia intuicyjną obsługę i łączność na najwyższym poziomie. Dzięki różnym opcjom napędu, tylną oś oraz cztery na cztery Sprinter Furgon dostosowuje się do różnorodnych warunków drogowych i specyficznych wymagań branżowych. Wnętrze Sprintera zaprojektowano z myślą o komforcie kierowcy, oferując ergonomiczne rozwiązania i wysokiej jakości materiały, co przekłada się na wygodę podczas długich godzin pracy. Mercedes-Benz Sprinter Furgon to inwestycja w niezawodność, wszechstronność i nowoczesność, która wspiera rozwój Twojego biznesu niezależnie od branży. Zapraszamy do naszych salonów Sobiesław Zasada Automotive, gdzie nasi doradcy pomogą dopasować Sprintera do Twoich potrzeb.